Hejka, witajcie na kanale Ewangeliczny Challenge. Ja jestem Julka, a dziś jest trzydziestego stycznia, a fragment z Ewangelii, który wybrałam na dzisiaj, brzmi tak. Czy po to wznosi się światło, by je umieścić pod korcem lub pod łóżkiem? No i tak, ogólnie korzec w Ewangelii to jest takie naczynie, y, dzięki któremu można odmierzyć y, na przykład zboże, takie sypkie rzeczy. E, no i ogólnie on miał tak od dziewięciu do stu dwudziestu litrów, ale to jest takie nieistotne. Ale y, jest jeszcze w po-, jest taki w polskim języku frazeologizm chować się pod korcem. E, no i to oznacza ukrywanie czegoś lub zatajenie prawdy. No i jakby to się odnosi do takiego biblijnego kontekstu, do takiej idei, e, która po prostu mówi o tym, że nie powinno się ukrywać czegoś, co powinno być u-, e, ujawnione. Tak. A dzisiejszym waszym ewangelicznym challenge'em będzie to, abyście się zastanowili, czy chcieliście coś powiedzieć, ale tego nie zrobiliście. E, I jeżeli jest taka rzecz, no to come on i do roboty. Na co czekacie? I powiedzcie to po prostu. Nie możecie zataić tego, co powinno być ujawnione. Więc tak, to by było na tyle. Pamiętajcie o lajku i subskrypcji. Pa, pa!